Czołem, czołem, serwus, ziomeczki i ziomale, moi drodzy. Po tym, jak teraz mamy już Enchanting Table, o czym mam nadzieję, że doskonale wiecie i nawet mamy jedną biblioteczkę, co jest fantastycznym wynikiem, tylko Bobo, mam do ciebie bardzo dużą prośbę.
Co tam?
Żebyś nie spalił tej biblioteczki, bo już raz sobie spaliłeś całą wyspę, więc jakbyś...
A widzisz mnie?
Mo-
To nie ja, ktoś inny spalił.
Dobrze wiemy, że to to jakbyś mógł nie spalić tego enchantingu, to byłbym super szczęśliwy.
A widzisz mnie?
Nie, nie widzę cię.
O nie, jak coś, to jestem na tym dużym drzewie. Teraz mnie widzisz?
Nie, dobra, słuchajcie, w każdym razie wpadłem na naprawdę genialny pomysł. Jako że teraz mamy już enchanting i powoli będziemy mogli gromadzić rzeczy, które mają jakąkolwiek wartość i Bobo mógłby chciał ci nam je zabrać, to słuchajcie, stwórzmy coś. Stwórzmy coś, co naprawdę pomoże nam być mega bogatym i utrzymać nasze bogactwo. Słuchajcie, pewnie już wiecie, że mam tutaj taki sposób na chodzenie do Bobo i podkradanie mu rzeczy, ale on już o tym się dowiedział, więc stwierdziłem, że darujemy sobie. To możemy nawet, słuchajcie, rozwalić. Jakby ja już tutaj nie będę łaził, żeby naprawdę nie robić problemów, ale mam naprawdę genialny pomysł. Słuchajcie, trzeba, ale to po prostu trzeba, to jest must have, zrobić, słuchajcie, jakąś bazę w tym pypku. Serio, gdyby, słuchajcie, tutaj ukryć, właśnie w tym pypku, e, jakieś skrzyneczki, jakiś swój domek minimalny zrobić i tutaj trzymać te najbogatsze rzeczy, czy nawet zrobić, słuchajcie, jakąś farmę e, kurczaków, o której Bobo by nie wiedział, to to by było naprawdę mega dobre. Serio, po prostu taką ukrytą bazę, o której Bobo totalnie by nie wiedział, no bo przecież w życiu by nie pomyślał, że w takim czymś może się cokolwiek znajdować.
Aberka!
Co jest, byku?
Mogę wejść
Ale gdzie chcesz wejść?
do ciebie do domu.
A po co ty chcesz tutaj, stary, wejść?
A potem, nie wiem, bo tu się pali w ogóle wszystko muszę tutaj.
Nie, no dobra, zapraszam, zapraszam, będę odciągał jego uwagę. No dobra, ale...
Co tu działasz?
Nic nie robię, stary.
Ło, wziąłeś tą dynę w tym miejscu postawiłeś.
Ty, ale stary, ty masz jakiś problem czy coś, bo...
No, a do środka mogę wejść?
bo ale, ale, no po, po co miałbyś to?
Ty tu w ogóle jakieś przejście sobie zrobi. Nie!
No, więc moi drodzy, trzeba ewidentnie typeczka wywalać z tej wyspy. Oglądajcie koniecznie do samego końca, bo jak sami widzicie, to będzie udręka. Żeby zbudować cokolwiek, słuchajcie, właśnie pod tym, właśnie pod tym generatorem kobla. Przecież on, on cały czas będzie patrzył.
Sąsiedzie! A dlaczego mnie wyrzuciłeś?
No bo typie, nie, masz się nie pałętać po mojej wyspie, tak?
Czemu? Przecież tutaj jest elegancko wszystko.
No idź robić swo- Idź robić swoje rzeczy. Słuchajcie, naprawdę, typek mnie już irytuje. Ja tu po prostu stawiam, słuchajcie, blokadę. Serio, naprawdę. Moi drodzy, pamiętajcie o tym, żeby subskrybować. Pamiętajcie, że jest wojna na, na suby między kanałem Abra Games a Bobo Minecraft, więc subskrybujcie najlepiej oba, ale Abra Games trochę bardziej i słuchajcie, ewidentnie przychodzimy. Przechodzimy, słuchajcie, do działania, bo naprawdę, no, chłop mnie irytuje. Po prostu chłop mnie już irytuje, słuchajcie. A ja mam potrzebę zrobienia tutaj czegoś ważnego, tak? Umówmy się, słuchajcie, to jest naprawdę mega, mega ważne, więc zróbmy sobie tutaj taki mostek. I trzeba będzie tutaj wyżłobić po prostu wszystko, co tylko się da, ale w taki sposób, żeby jednak woda tutaj nie poleciała, bo nad nami, słuchajcie, jest generator kobla. Ale serio, gdyby tutaj mieć domek, wręcz, słuchajcie, ukryć sobie bazę. No czy to nie brzmi jak najlepszy plan na całym świecie? No powiedzcie mi, ty, a Bobo, co ty tam w ogóle robisz?
Nic.
Nie no, powiedz, stary, co robisz, powiedz, powiedz.
A co ty tam robisz?
A mnie nie ma na serwerze, wiesz?
A czy, znaczy jestem, taki żart, bo by mnie nie słyszał.
A. To jak coś... A, okej. Jak coś, to ja z drewno kopę.
Ty, ty kopiesz drewno? To bardzo dobrze. To w, bardzo się cieszę, że w końcu zac- zacząłeś robić...
Mhm. A kupisz ode mnie?
Kupię, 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 tylko najpierw kop. E, bardzo się cieszę, że w końcu robisz coś pożytecznego, bo wiesz, ja na przykład teraz...
Ta, no średnia tata, ja zawsze robię pożyteczne rzeczy.
Ja na przykład, stary, teraz kopię kobla, no nie? Wiesz, przecież ja bym cię nigdy nie oszukał, nie?
Tak? Okej.
Stary, ja teraz kopię kobla, e, więc mam nadzieję, że ty, stary, też...
Rozumiem. A kupisz ode mnie drewno?
No mogę kupić, no ale drugi raz już pytasz.
A, no to zapytam jeszcze trzeci. Kupisz drewno?
No mogę kupić, mogę kupić, tak, chcę kupić, ale że już teraz niby?
O, to elegancko. Nie no, ogólnie po prostu.
E, nie no, to, tak, jasne, jasne, dobra.
Okej.
Słuchajcie, dobra, wyciszyłem się, serio. Ej, naprawdę, zagadywanie go w taki sposób, żeby on nie myślał, że cokolwiek robię podejrzanego, jest trudne. I jeszcze muszę cały czas shiftować, weźcie to pod uwagę, że muszę cały czas shiftować. I słuchajcie, to, to naprawdę, jakby, a, jeżeli on się o tym dowie, to gdzie ja zrobię drugą tajną bazę? No umówmy się, słuchajcie, to nie będzie już wtedy łatwe, bo tutaj wszędzie, słuchajcie, wszystko widać. Tu jest mało przestrzeni, no ewentualnie mógłbym tam jeszcze zrobić, ale on sobie sam zrobi tam bazę w, na swojej wyspie, nie? Przynajmniej tak mi się wydaje. Więc teraz póki co, słuchajcie, to i tak, musimy tutaj poustawiać trochę tego netherracka, słuchajcie, damy go tutaj. Serio, tego netherracka też w ogóle za dużo nie mamy, więc trzeba będzie go sobie ograniczać w taki sposób, żeby serio, po prostu od tej strony był tutaj gdzieś właśnie netherrack. Patrzcie, o, czekajcie, zrobimy tak. Zrobimy tutaj coś takiego. Tutaj zrobimy, słuchajcie, coś takiego. Okej, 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 patrzcie, w ten sposób. Ej, dobre, jeżeli tutaj będzie właśnie ściana z netherracka, to on w życiu nie pomyśli, że słuchajcie, ja coś tutaj robię. Dobra, może się odciszę. E, dobra, e, byku, jak ci tam idzie z tym drewnem?
Tak!
Nie no, powiedz, powiedz, jak ci tam, stary, idzie.
No dobrze, mam już dwadzieścia dwa.
I co, i ty robisz e, po prostu szkółkę drzew, tak? E, to, to bardzo dobrze.
Mhm, i za chwilę do ciebie też przyjdę.
Ale nie, nie musisz, stary, przychodzić, luzik, luzik.
Ale ja przyjdę sąsiedzie odwiedzić mojego najlepszego sąsiada.
Ale, ale jestem twoim jedynym sąsiadem, stary. Więc ciężko, żebym nie był najlepszym sąsiadem.
A, no to... No to, no to, no to przyjdę.
Ale to kiedy przyjdziesz, bo wiesz co, ja tak bez zapowiedzi to wiesz to, nie lubię być gości.
A ja sąsiedzie spokojnie sykuję tutaj malutkie coś niecoś i przychodzę do ciebie.
Nie, nie, ale to ja już mam wraca, znaczy, bo ja kopię kobla, to, to ja, wiesz, musiałbym się umyć, musisz...
To luzik, jak kopisz tam koble, to blisko wejścia jesteś, więc luzik.
Nie, bo wiesz, musisz mi po prostu zapowiedzieć troszeczkę wcześniej, nie? Żebym ja, ja, ja wiedział.
Po co?
No bo stary, ja muszę wa- właśnie się umyć i tak dalej, rozumiesz, nie?
Umyć?
No więc jakby stary, więc...
Przynieść wiaderko z wodą?
Stary, no...
To już idę z wiaderkiem wodą! Już idę do ciebie, Aberka.
Eee, tak, już stary, już, już, już idę.
No już biegnę, tylko poczekaj, bo tu drzwi masz coś zamurowane.
O kurde, o kurde, o kurde.
Już to odkupuję.
A tak, stary, już, już, już ci tutaj odblokowywuję.
No.
Zapraszam sąsiada, zapraszam bardzo serdecznie.
O, dziękuję bardzo i proszę się umyć.
Co tam u sąsiada? O kurde, ale przypał by był jakby.
Gdzie ty jesteś?
No już, tutaj patrz, wskakuję, dobra, umyłem się, cyk, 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 no.
O, tutaj. A, umyty jesteś, ale...
I chętnie drewno kupię, chętnie kupię drewno, byku.
Ło, tutaj są...
A masz netherrack jakiś?
A, cześć, lówki.
Bo wiesz co, netherrack bym chętnie kupił.
Mm, tak, mam.
Okej, to chętnie kupię, mogę ci, stary, sprzedać, yy, o, stone, stone'a.
Ale to jest bardzo cenny materiał.
E, dobra, typie, ja ci chętnie, patrz, mam siedemnaście klocków stone'a, to ci, patrz, mogę to sprzedać.
No.
O, dobry pomysł, nie?
Dzięki.
Patrz.
Pozdro.
Ty, no ale to dawaj netherracka teraz.
A, a ile chcesz?
No tyle, ile masz.
O, dobra.
Ile masz? osiem? trzydzieści? Dobra, to chociaż tego dirta ci jeszcze dam, żeby nie było, stary.
O, dzięki.
A kowadło jest na sprzedaż?
Wow, dirta mam, ale fajnie! Woo!
Okej, słuchajcie, nie, naprawdę, dobra, wracajmy, słuchajcie, do roboty, bo naprawdę, serio, jak Bobo się dowie o tym, że ja mam tutaj taką tajną bazę, to on mi przecież nogi z tyłka powyrywa, a to jest mega, mega ważne, żebym ja coś takiego tutaj miał. Tutaj w ogóle sobie też ten nether, e, netherrack skopię, żeby, słuchajcie, mieć go troszeczkę dla siebie więcej. Tutaj ewidentnie, tego nie mogę skopać, okej, dobra. Ej, ale naprawdę, słuchajcie, serio, tak mi serce bije, jak on akurat coś zaczyna podejrzewać, nie? A ja muszę wtedy udawać, że nie, no, robię coś tam swojego, coś tam swojego, nie? I muszę się jeszcze wyciszać, słuchajcie, na czas, idealnie, żeby on nas nie usłyszał. Nie, no to jest po prostu masakra, słuchajcie. To, to, to nie jest takie łatwe, jak wam mogłoby się wydawać, okej? No, mam nadzieję, że, że rozumiecie wszyscy, ale serio, patrzcie, ta baza będzie całkiem sporych rozmiarów i to mnie mega cieszy, więc słuchajcie, budujemy dalej. Ale ja tylko szybciutko wam przypominam, żebyście koniecznie odwiedzili pierwszy link w opisie, czyli mój sklep, jest to strona internetowa w w w kropka abra kropka i t. Możecie sobie na Dzień Dziecka, czy na jakąś inną właśnie okazję zakupić taką kozacką koszuleczkę Abra Team, czy chociażby bluzę z tym wzorem, czy chociażby bluzę z kapturem z tym wzorem, czy kubek z tym wzorem, czy poszewkę na poduszkę z tym wzorem. Mamy różne produkty w różnych rozmiarach, zarówno w krojach dla dziewczyn, jak i dla chłopaków, mężczyzn i kobiet oraz w różnych kolorach, więc naprawdę warto obczaić. Mamy także, słuchajcie, taką promocję, że od dziewięćdziesięciu dziewięciu złotych jest darmowa dostawa kurierem, czyli właśnie na przykład kupując dwie koszulki, czy jedną bluzę, macie po prostu kuriera za zero i są fajne kolekcje, więc obczajcie w w w kropka abra kropka i t. Bobo, takie pytanie.
No.
Masz jeszcze trochę tego netherracka?
Nie, albo poczekaj, sprawdzę.
A jak nie masz, to e, takie pytanie. E, może kowadło byś mi sprzedał?
No. Co?
Kowadełko bym chciał kupić, byku, wiesz?
A, spoko, ale nie sprzedam.
No ale stary, dlaczego ty masz kowadło dla siebie? Ja może też bym chciał kowadło, nie?
A może nie?
No ale ja bym jednak chciał kowadło dla siebie także.
A ja nie.
Ale kowadło to... No, no ale ty, Herobrine ci dał kowadło, nie zrobiłeś go sobie samemu, no.
A ja nie. No tak, a tobie też ktoś dał Herobrine e, stół do zaklęć.
Ty się dobrze czujesz? Wszystko w porządku? Nie dał, tylko zrobiliśmy go razem, wspólnie, ja i ty.
No dobra, ale dał ci... W ogóle gdzie ty jesteś, bo tu przyszedłem do ciebie i tak nie wiem, latasz, nie wiem, gdzieś pod ziemią. Co ty tu robisz?
Nie, tam stary baga masz, musi, wiesz co, e, o dobra, już odlagowało mnie.
A, poczekaj.
On wyszedł z serwera, myślę, że to naprawdę lag. No stary, o, widzę cię, już cię widzę, już nie ma, nie ma, nie ma błędu, no.
O, jesteś teraz już w porządku. E, co chciałeś?
No, no, no. E, stary, przede wszystkim kowadełko, wiesz, byku. Jakieś kowadło?
Kowadełko, spoko.
I netherracka jak masz? Czy, czy nie masz?
Mhm, jasne. Mhm. I co jeszcze?
A to nie chcesz mi dać?
Fryt...
Nie, nie dasz mi wobec tego?
Fryteczki jeszcze?
No ale typie, dlaczego ty się ze mnie śmiejesz? To ci kobla nie sprzedam w takim razie.
No nie, śmieję się, chłopie, po prostu nie mam za bardzo. Na tetlaka nie dam, a znaczy nie mam, a kowadła nie dam, bo mi jest potrzebny do ławów.
A gdzie ty... O, e, stary, tam to może nie łaś, tam to może nie łaś. E, dobra, e, chyba musisz poszukać...
Nie? Ale tu jest fajne właśnie, patrz, ja tu mam fajne przejście eleganckie.
Musisz, stary, chyba poszukać siebie na swojej wyspie, wiesz, byku?
Patrz. O, patrz.
Aha, dobra, fajne przejście, no dobra. E, słuchaj, to baw się dobrze, e, ja, ja jestem zajęty, dobra?
No.
To, to nie przeszkadzaj mi, okej?
Okej, pozło.
Byku, e, tak by było dobrze. Dobra, słuchajcie, e, robię dalej.
Pozło.
Gdzie jest ta woda? Zbagowała się. O nie, nie, nie. Słuchajcie, teraz serio, ewidentnie zabieramy wodę i słuchajcie, lecimy tam na dół. Musimy zrobić farmę trzciny cukrowej, żeby mieć jeszcze, słuchajcie, więcej tych książeczek i tak dalej. Tego dosłownie wszystkiego. Dlatego, słuchajcie, wbijamy się tutaj i teraz tak, trzeba... O kurczę. No tutaj też, słuchajcie, trochę będzie e, zabawy. No dobra, to czekajcie, zrobimy coś takiego. I teraz tak, muszę zrobić ścianę z netherracka, którego nie mam. No gratuluję, Abra, no naprawdę fantastyczna sprawa. Dobra, to zgarnę go sobie, słuchajcie, stąd. Ewidentnie stąd sobie zgarnę netherracka. Serio, potrzeba go jak najwięcej, no. A tutaj jest go niby sporo, niby sporo, ale jeżeli zabiorę go za dużo, to przecież Bobo zobaczy, że coś tutaj jest podejrzanego. Dobra, dwanaście może mi wystarczy, tutaj nawet trzynaście. Więc teraz tak, słuchajcie, wychodzimy tutaj i dobra, i stawiamy, czekajcie, cyk. Okej, teraz tak, ee, chwila, momencik, dobra, to będzie tutaj. I teraz, słuchajcie, trzeba zrobić tak, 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 okej. I trzeba teraz, słuchajcie, rozwalić. Dobra, dawaj te, o! Zebrałem. Dobra, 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 słuchajcie, rozwalam teraz to. Teraz pyk, pyk. I teraz, słuchajcie, pyk. Dobra, mamy to mniej więcej ogarnięte. Serio, ta baza wygląda co najmniej dobrze. Przynajmniej tak mi się wydaje, że wygląda, słuchajcie, co najmniej dobrze. Tutaj może jednak to zostawmy to tak, jak było. Ej, serio, spoko. A ty, Bobo, co tam robisz? Bo akurat, wiesz co, krowy tam rozmnażam. No.
Piszę
Co piszesz, byku? E, co to?
książkę.
Co? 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 Jaką książkę? Znowu. E, jak, jaką ty książkę piszesz, Bobo? Ty, Bobo!
Nie interesuj się, bo mam malutki prezent do ciebie, ale nie powiem ci jeszcze o nim.
Ty to może ja wejdę na wyspę i zobaczę. Wolę się upewnić, gdzie on po prostu, słuchajcie, jest.
Nie. Nie.
Tak, to stary, ja do ciebie już wbijam, wiesz? Bo trzeba akurat krowy rozmnożyć i tak dalej, to, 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 to musimy to jakoś uzgodnić, nie?
Nie.
Ja, stary, do ciebie wbijam. Dobra, lecę do ciebie, byku. E, no, co ty tam robisz?
Nie. Nic nie mam.
Co to był za enchant... Stary, ty coś trzymałeś enchantowanego, co to było?
No książka.
Pokaż ją, co to jest za enchantowana książka?
Nie.
Ale to nie jest książka z enchantami, co to jest, stary?
Nie, to jest zwykła książka napisana.
Jak ty ją zrobiłeś?
Nie zrobiłem, dostałem.
Lepiej ją pokaż w tym momencie.
Nie.
Pokaż, bo cię rozwalę, byku.
Nie!
Rozwalę cię.
Nie!
Dobra, sam ją zabieram.
Nie! Nie!
Wow, ty masz tu magazyn w ogóle, nie wiedziałem. Ej, stary, zabieram ją od ciebie. Zabieram ją od ciebie. Gdzie ty jesteś?
Już, już.
Gdzie ona jest?
Odłożyłem. Odłożyłem!
Gdzie ona jest? Ty, Bobikson, co ty tutaj kombinujesz, co? Nie podoba mi się, co ty wyprawiasz. Stary, co ty wyprawiasz?
Nic.
Ty gdzie ty jesteś? Bobo, co ty wyprawiasz? Bobo, co ty wyprawiasz? Powiedz mi.
Nic.
Powiedz mi, co ty wyprawiasz? Oddawaj tą książkę. Oddawaj tą książkę.
A nie! Nie!
Ja muszę wiedzieć, co to za książka.
Nie!
Muszę... O!
Nie! Oddaj tę książkę!
Co to jest, stary, za książka? Ale co?
Oddaj tę książkę!
No dobra, już oddaję, ale co to ma być za literka H?
No.
Ty jesteś w jakimś spisku z Herobrine'em, czy mi się tylko wydaje?
Nie.
Ziom. Co to ma być? Powiedz mi lepiej. Lepiej mi powiedz. Słuchajcie, on coś kombinuje. On ewidentnie, słuchajcie, coś kombinuje. Nie podoba mi się to. Naprawdę, słuchajcie, mi się to nie podoba. Nie wiem, co o tym wszystkim myśleć, ale okej, róbmy po prostu swoje. Mamy, słuchajcie, do zrobienia jeszcze sporo rzeczy. Musimy przede wszystkim zrobić tutaj skrzyneczki.
U, on jest blisko. O kurde, to mu trzeba rozwalić, koniecznie. Zaraz tam, słuchajcie, pójdziemy i mu to rozwalimy, bo tak być ewidentnie nie może. Ale dobra, teraz słuchajcie, wylejmy tutaj wodę, żeby mieć nieskończone źródełko wody. I teraz tak, tutaj trzcina. Tutaj, słuchajcie, będzie trzcina. I tutaj wlatuje, słuchajcie, jakaś skrzyneczka, czy jakiś crafting table. Ewidentnie, słuchajcie, musimy zagospodarować tą bazę. Musimy naprawdę ją jak najszybciej zagospodarować, żeby Bobo niczego nie podejrzewał, że nawet jeżeli on, słuchajcie, tutaj wejdzie, to żeby jakby nie szukał niczego. Żeby to nie wyglądało, słuchajcie, zupełnie podejrzanie. Coś takiego trzeba zrobić. Więc teraz tak, na pewno, słuchajcie, crafting i na pewno skrzyneczki. Jedna, druga, trzecia, czwarta. Okej, do tego... Oj, zabrakło mi, słuchajcie, czekajcie, czekajcie, czekajcie. Do tego wszystkiego trzeba na pewno, słuchajcie, zrobić jeszcze jakiś piecyk. Eee, a czy ja mam kobla? Czy ja naprawdę... Naprawdę ja nie mam nawet kobla. Serio, dobra, to słuchajcie, zabieram ten piecyk. Ewidentnie, słuchajcie, zabieram ten piecyk. Ale serio, żebym nie miał kobla, to już jest przesada. Umówmy się, to już jest naprawdę przesada, że nie mam kobla. Więc teraz tak, wjeżdżamy sobie na dół i serio, to drewno, to koniecznie trzeba rozwalić, bo przecież jak on zobaczy tego stone bricka, to za dobrze nie będzie. To naprawdę nie będzie za dobrze. Teraz tak, słuchajcie, tutaj poustawiamy te skrzyneczki, dobra. I tutaj zrobimy, słuchajcie, coś takiego. O! Niech tutaj będzie coś takiego. E, I teraz chyba w miarę to wygląda spoko. Teraz tak, rozwalmy na pewno to, żeby ta platforma była ewidentnie, słuchajcie, jak najmniejsza. Jak najmniejsza. Tutaj rozwalamy, słuchajcie, to i dajemy coś takiego. Dobra, wydaje mi się, że już wygląda choć na trochę ukrytą, może minimalnie, a może nie. Dobra, tutaj wjeżdża, słuchajcie, piecyk. Możemy przepalać nawet drewnem, to teraz nie ma znaczenia. I teraz tak, rośnie nam trzcina. Trzeba będzie tutaj przyprowadzić jeszcze na pewno jakąś krowę. Jeżeli przyprowadzimy, słuchajcie, tutaj jakąś krowę albo dwie, to będziemy mogli nawet przecież robić tutaj książki. A jak zrobimy książki i może w przyszłości zrobimy tutaj enchanting, to będzie naprawdę grubo, więc póki co tak się prezentuje nasza tajna baza. Jest w miarę nie, nieźle ukryta, przynajmniej tak mi się wydaje. Więc teraz pójdziemy sobie do Bobo i zobaczymy, jak ona, słuchajcie, się prezentuje od jego strony, żeby on jej oczywiście tutaj nie widział. Bo teraz tak, yy, co tam, Bobo, u ciebie?
Hop.
Tutaj tego nie widać, może trochę. Co, co ty robisz?
A skaczę sobie.
E, no dobra, to sobie skacz. Ja, stary, pozwolę sobie tutaj ci drewno rozwalić.
Bawię się w małp.
O kurde, ale to widać. Bo wiesz co, mega niebezpieczne, stary, żeby takie drewno tutaj było.
Co? Nie, nie rozwalę, bo cię rzucę. O, liczę do trzech.
Nie, stary, nie zrzucaj, nie zrzucaj, nie!
Raz, dwa, lecę!
Słuchajcie, muszę to zrobić, bo ewidentnie jak on się o tym dowie, to będzie po prostu masakra, a z tego idealnie widać moją bazę. Stary, robię to dla twojego bezpieczeństwa, dobrze? Bobikson?
Nie!
No ale stary, no ja naprawdę, po prostu chodzi o to, żebyś ty nie skakał.
Zostaw to, bo cię rzucę.
Typie, mam za dobre item, żebyś nie zrzucił. Nie zrzucaj mnie. Chyba że cię roz... No to cię rozwalę, stary.
Rzucę cię. A ty mnie ile razy rzuciłeś już? No nie! Zostaw mnie! Zostaw mnie! Zostaw mnie! No ja mam za cenne itemy przy sobie, żebyś mnie rozwalał!
No dobra, to cię nie zrzucam! To cię nie zrzucam. Dobra, słuchajcie, z tej perspektywy tego mało to widać. Tutaj ewentualnie, słuchajcie, można, patrzcie, zrobić coś takiego. O, patrzcie, tutaj zrobimy taki duży pas, który będzie, słuchajcie, zasłaniał to, więc to będzie genialne. Patrzcie, w ten sposób. O kurde. Ej, to jest dobre.
Co ty tam robisz?
Stary, powiększam tutaj sobie wyspę, wiesz, tak żeby, no...
A po co?
No bo żeby było po prostu więcej miejsca, nie? Czaisz?
No, okej.
No, ty rozumiesz, żeby po prostu było więcej miejsca.
Pływasz?
Co?
Nic nie ukrywasz?
A co miałbym ukrywać?
Nie wiem, zobaczę tam, bo jakieś coś dziwacznie robisz.
Nie tam, stary, co ja nie wiem w ogóle, o czym ty rozmawiasz. E, tutaj oczywiście murek zrobimy, stary, żeby...
O, patrz, tu zejście sobie zrobię takie w dół.
I po co ci tutaj zejście, stary, w dół?
A, takie fajne. Aaaa!
Słuchajcie, ej, tego coraz mniej widać. To naprawdę, jak tutaj jeszcze dojdzie mur, to naprawdę, słuchajcie, tej bazy nie będzie widać. Tutaj będziemy sobie robić enchantingi, słuchajcie, i zabierać nasze najcenniejsze rzeczy. W ogóle teraz już powinienem to zrobić, słuchajcie, przede wszystkim diaksy, złoto. E, o, co ty tutaj, Bobo, robisz?
A jakie diaksy, jakie złoto? O czym ty mówisz?
No przecież ja mam diaksy i złoto, nie? No nie pamiętasz tego? No ziom, nie zrzucaj mnie z diaksami!
Ale co?
Dobra, won na swoją wyspę, won na swoją wyspę, stary, won na swoją...
Masz diaksy przy sobie? A czemu tak ty sobie przychodzisz na jaja?
Dobra, słuchajcie, szybko to zabieram, szybko to, słuchajcie, zabieram i chowam, bo naprawdę on coś kombinuje. On serio czegoś szuka, mu się po prostu nudzi, słuchajcie, mu się po prostu nudzi i on zamiast robić coś produktywnego, to mnie podgląda.
Aberka!
Co?
Gdzie jesteś?
Nie ma mnie, stary.
Bo jestem królikiem.
Jak to królikiem?
Jestem królikiem.
A gdzie ty jesteś, byku?
U góry.
Jakiej góry?
Chodź, no u góry jestem, nad twoją wyspą.
Dobra, już idę, stary. Jak to nad moją wy- E, dobra, słuchajcie, lepiej pójść i zobaczyć, co on kombinuje.
Jestem królikiem.
Serio, jakby ukrycie tej tajnej bazy to nie jest takie łatwe.
Wychodzisz z tego domku?
E, tak, no, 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 jestem, jestem, no. Ja, jak?
Patrz, jak jestem królik. Hops! Jestem królik. Aaaa!
E, miecz z odrzutem jednak robi swoje. Dobra, moi drodzy, naprawdę, serio, ja myślałem, że to będzie łatwiejsze. Jeżeli macie, słuchajcie, jakieś pomysły, jak bardziej ukryć tą bazę, to serio, mówcie, serio, mówcie.
A co ty tu kombinujesz?
No nic, nie kombinuję, e, tylko pa- e, mówię widzom, żeby subskrybowali kanał, subskrybujcie, to jest bardzo ważne, codziennie są filmy i jest, słuchajcie, wojna na subskrypcję między kanałem Abra Games a Bobo Minecraft, więc warto subskrybować oczywiście i Bobo, i Abra Games, ale jak Abra Games wbije pierwsze dwieście sub...
Coś w tym domku chyba ukrywasz przeciwko mnie. Okej. Widzicie mnie? Tu jestem. Pozdro.
Wszyscy cię widzą, Bobo, naprawdę.
A.
Ej, stary, stary, mega dziwnie się zachowujesz.
A wiesz, że jestem królikiem? Patrz.
Nie, ziom. Ale, bo ja, bo ja wiem, że ty udajesz debila, a jesteś inteligentny, tylko próbujesz mnie zdenerwować. Ale czemu ty chcesz mnie zdenerwować?
Jestem królikiem!
Czemu ty chcesz mnie zdenerwować, stary?
Padasz tam na dół, lecisz.
Ziom, czemu ty chcesz mnie zdenerwować? No, naprawdę!
Bo ty mnie denerwujesz, wiesz ile i temu przez ciebie strać.
Dobra, won, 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 won!
No, co?
Słuchajcie, wpadajcie koniecznie na sklep, czyli na stronę w w w kropka abra kropka e t. Możecie zakupić tam kozacką koszuleczkę Abra Team, czy chociażby bluzę z takim wzorem, czy bluzę z kapturem z takim wzorem, czy kubek i tak dalej. Macie różne kolekcje, macie Abra Team, Bobo Team, Abra i Bobo Team wspólny. Macie zarówno dla chłopaków rozmiary, jak i dla dziewczyn, roz-, znaczy kroje, jak i dla małych, dużych chłopaków, małych i dużych dziewczyn. Pamiętajcie o darmowej dostawie od dziewięćdziesięciu dziewięciu złotych, czyli na przykład właśnie kupując dwie koszulki, czy jedną bluzę z kapturem. Serio, naprawdę na Dzień Dziecka prezent po prostu strzał w dziesiątkę, e, tylko serio, nie podoba mi się to, co robi Bobo. Bobo!
Pozdro.
Ty masz kolejną książkę.
Nie bij mnie! Przestań już mnie bić!
Masz kolejną książkę! Co ty, stary, ukrywasz?
Nic nie ukrywam, przestań!
Dziwne rzeczy się dzieją. Naprawdę, słuchajcie, że, jakby... Ja nie wiem, ej, napiszcie, czy on coś, słuchajcie, jest opętany? Czy on coś ukrywa? Czy po prostu prankuje? Bo naprawdę ja się martwię.